Witam widzów, kochanych moich. Chciałem coś mądrego powiedzieć, ale to chyba nie, nie, nie ten kanał, zmieńcie film. No, co ja chciałem powiedzieć? A, że umyty jestem. Nie, coś innego. Ej, no zapomniałem, jak, co się ze mną dzieje.
Welcome to Summoner's Rift.
Dziadzia. <laughs> Dobra, na serio, już, już mi odwala. Zagramy sobie A P Sionem dzisiaj. Chciałem Blitzcranka nam idzie pod manę nagrać.
thirty seconds until minions spawn.
A, to takie już... Znaczy, bo ostatnio te odcinki są takie na poważnie, znaczy na poważnie przynajmniej itemy składam poważne, o. Bo co do mojego gameplayu to... Bo już, już, już ktoś komentarz pisał, ale go ty zawsze trolujesz, to nie jest tak, że troll build teraz nagrywasz unikalnie. Nawet jak się starasz, to trolujesz. Ktoś taki komentarz pisał pewnie, nie, nie, nie. Już skontrowani. Chodzi o jakieś takie buildy inne. A Siona chciał ma na W i, i na E przelicznik, nie? Ale małe ma te przeliczniki, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć. No dobra, no zobaczymy.
Minions have spawned.
Statikk Shiva znerfili. A wam powiem, że nawet, nawet było przyjemne ten nagrywanie tych odcinków z tym Statikk Shivem na tych postaciach. Może granie na te jednostki nie było przyjemne, ale jak nagrywałem, tam pamiętam G P K nagrywałem. Coś tam nagrywałem jeszcze, ale fajne to było. Nawet jeśli to był niewypał, bo to był niewypał, cały ten, w ogóle cały ten, cały ten sezon to jest nie, jeden wielki niewypał. Na ten, o tym mógłbym film cały nagrać, jaki to przecież, jakie to było gówno ten cały sezon. Te zmiany itemów na A D carry, które wszystkie potem rozpierdzielili i teraz nic się nie zmieniło tak naprawdę i A D carry są jeszcze moim zdaniem gorsi po tych zmianach, co miały im pomóc. Nie, może mi się wydaje, może przesadzam, ale... Kometa, no co? Ja wziąłem kometę i co? Mana Flow Banda? Kaj tutaj, ale agresja jest. Ja nie mam nic defensywnych runek. Strasznie agresywne, ja musiałem dodawać stakować. Jak we mnie ciepie, żeby mi to zniszczyć. Fajna animacja ma ten Sion. To jest e, High Noon. No. Chciałem na topie, ale dało, dało mida. Ciągnąć mu to jakoś? Dobra, ściągnę. Dlatego kometę wziąłem, bo z S ten slow jest fajny i zawsze kometa trafi. I kometa też jest lepsza od piorunu i Death Harvesta. Mi się to, mi się zawsze podoba, jak leci i zabija to. Tylko na razie się skupię, żeby dobijać, a potem może coś zabijemy. No na razie będzie ciężko. Kiedyś był Sion grany, znaczy nie pod A P, ale pod Max E pamiętam. Na, na niektóre linie, ale to dawno temu i możliwe, że nieprawda, ale ja pamiętam, że tak grałem. Więc możliwe, że to nie było dobre, ale pamiętam, że te hybrydowe obrażenia i te miało bazowe, mocne, magiczne. Bo to bije też magiczne, więc jak złożę buta penetrującego, to to zada obrażenia. Oj, za szybko. O, dobra, moja wina.
Szkoda katapulty. On gdzieś poszedł, czy co? Polazł gdzieś. A, pierdzie, nie mogę tak... No, nie chodzi o kasę, ale o to, że H P z tego shielda. Jak to się nie złapało tego miniona? Mogę spytać pana Ulrika, czy się nie zamieni.
First.
No dalej jest Veigar, ja mam dużo A D bazowego. Ale E maksuję, obiecałem, że E. Bije magiczne, bije. No w sumie może umrzeć zaraz z ciekawych rzeczy. A jakbym trafił w niego, to może by umarł. No ale z tyle H P i bez many masz T P K, przecież czemu nie cofasz? Wiem, że jest wave gruby, ale... Ty, no trafiłbym go z tego E wcześniej, to on by nie żył. Ty, shield mi się przerwał, nie zdążyłem kliknąć.
You have slain an enemy.
<laughs> Ten Veigar robi. Może i nie wiedział, że Ignite mam. No ale jak macie Ignite, zawsze szukacie letalu na linii. Rek'Sai przyszło. Rek'Sai też się podoba, że ją z, znerfili już tyle razy, a dalej jest silny. <laughs> To będzie śmieszna linia. Tylko co ja chcę złożyć? Proto... No, mogę iść w Ludena, jak chcę z tego E zabijać. No to na pewno Luden. Czy może Protobelt? Może Protobelt.
An enemy has been slain.
Bo mam na alternator. Dobra, to może być Protobelt. No Static Shiv...
Executed.
Static Shivowi znerfili te skalowanie już piętnaście procent teraz, może w ogóle nie ma. Ile miał na początku? W poprzednim patchu miał trzydzieści. A ile miał na początku? Miał dużo więcej, mi się wydaje, nie? I bazowo miał więcej? No to co, co mówiłem, no na A D carry teraz też tyle tak się, tak tam Riot mówił, tyle itemów zmieniamy, ale teraz będzie, ale będzie różnorodność tutaj. Jakbyście do marketu weszli team A D carry. Tyle itemów będziecie mogli sobie złożyć. Wszystko ponerfili i teraz każdy tylko Krakena gra. Super. No to się napierdzie... O, Rek'Sai. Muszę sflashować, no. Nie chcę umrzeć. Bo się dałem zrobić w konia trochę, zbajtował mnie. A czemu mi pingujesz alternator? To jest piękne, tylko muszę trafiać z tego. Patrzcie, ile mu E teraz zada, jak w niego trafię. Może w niego zerki wlecę? Bo ma flasha cały czas. Ale w niego trafię? Pyk. No skorcza nie ma sensu, bo ten tak nie trafia. Ale twardy jestem, już mam tysiąc trzysta A P. trzysta A P więcej od niego.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Kurde, jakbym trafił, to bym w niego wleciał. I tak chyba mogłem w sumie zerki. Nie wiem, czy na bota nie powinienem wlecieć. To też jest plus tego Siona teoretycznie.
<laughs> Ej, kaciówcie jest fajny dźwięk. Nie, nie, nie idę tam. Powinien wygrać. Za to tempo wygrywa na wszystkie te mecze. Mam play to tutaj.
An enemy has been slain.
No, no, no. <laughs> Ej, zarąbisty jest ten sam. Pierwszy raz tego Siona, ten.
An enemy has been slain.
Tego skina wziąłem. W sumie w grze chyba też go pierwszy raz widzę, nie żartuję. Ja! Jeszcze mogłem umrzeć, bo się plecami odwróciłem. Nie pomogę ci, nie pomogę ci, ja nie mam H P. Specjalnie straciłem, ale nie mówcie mu na turecie. Żeby to wyglądało bardziej dramatycznie, na, jak spojrzy na mnie i będzie miał pretensje, że tam nie schodzę. No tak. Co ty piechotą wróciłeś? Naprawdę? Może z Doty chłop przyszedł, tam, tam trzeba piechotą wracać, jak nie masz pieniędzy. Chociaż zmienili chyba coś w tej docie, jak pamiętam. Widziałem, że jak sobie tak oglądałem kiedyś, to widziałem, że dodali osobny slot na te, na scrolle do bazy. Tylko chyba dalej się je kupuje. Nie wiem, czy są już, może są wbudowane. Jakby chcieli Dotę ruszyć, żeby na przykład była popular-, bardziej popularna zrobiła, to musieliby takie rzeczy pozmieniać. Bo to pamiętam, że wielu ludzi odrzucało. Tam, jak w Docie gracie supporty, to już mówię, tam na serio jesteście biedni. Macie kij po prostu przez całą grę. Kij i wardy kupujecie. Kij to jest w ogóle fajna ta mechanika bardzo. Macie taki sticzek, mam nadzieję, że dalej to jest. Taki po prostu item i to nie daje żadnych statystyk, ale ma taką pasywkę, że jak ktoś użyje spela, to dostajecie staczka. Jak przeciwnik wokół blisko was użyje spela, dostajecie takiego staczka i jak użyjecie go, tego kika, to leczy się troszkę H P, tak instant i ten, jakbyście potem mieli tą runę. Możemy coś tu zrobić. Ja mam R-kę. No mam super flankę i taką giga.
Enemy has been slain. Killing spree.
Mogę wlecieć? Fuck, mogłem puścić. Gdzie ta Rek'Sai poleciała?
Killing spree. An enemy has been slain.
Ja jestem bogiem Siona jakimś? No i coś tam stakuje do dwunastu na przykład i wiecie, i to jest taka ostatnia deska ratunku. No jakby heal summoner, o, to jest chyba najlepiej mogę porównać. Ale nie chcę się do tej grać. Nie, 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 nie da się dwie moby naraz grać moim zdaniem. Poza tym jak się już z jedną mobę zacznie grać, to drugą się nie podoba, też jest taki problem. Jak grałem w Dotę, to mi się liga w ogóle nie podobała. Ale potem mnie namówili i się jakoś przerzuciłem. Przestałem w ogóle już do tej gry. Taka historia piękna. Chyba za bardzo ich rozpierdzieliliśmy.
Ile tu rosną, rosną obrażenia? Malutko. A z health damage rośnie, to zmaksuję to.
Another trinket to be shattered.
A jakie skalowanie ma ten, z Protobelta na przykład? A nie jest napisane. Z shiftem na tak kliknę, nie jest? A klawiatura, zaraz rozpierdzielę klawiaturę. sto czterdzieści dziewięć. No nie jest napisane. No ale Protobelta lubię. No, z maną mogą być małe problemy, ale to małe. Tak jak... Ja. Zaraz cię lecimy. <laughs> Nie bije na razie dużo. Bo buta nie mam na penetrację, no no no. <laughs> Jest obrzygiwany ten Veigar. Cooldown przynajmniej spada. Ale mi oddał. Masz. Ojej. Oj, nie trafiłem. No lungu.
Death had its chance.
Rampage.
Dobra, nie, nie było to tak ładnie, jak mogło wyglądać, ale no... Mogę sobie na więcej błędów pozwolić, bo mam ile już czterysta P dodatkowego z tyłka.
Rampage.
Fajnie. Słuchaj, może jak gram takim A P Sionem, to mogę maskę złożyć. Bo nie dość, że mam prok z melee czempiona, czyli te pali więcej. To jest to samo co na tym czogacie nam idzie. To w sumie Overflow dużo gra tym czogatem. To widziałem, że gra ten build. Ale to w sumie większość czogatów chyba gra. Nie tak, że tylko on. W sensie, że grają...
Cowardice
Heartsteel to maska od razu, o, to chciałem powiedzieć. Tylko Cho'Gath jeszcze więcej chyba H P dostaje od Siona. Zależy jak tam je.
is done.
Bo to działa, nie? Bo to jest dodatkowe zdrowie, takie ekstra. Więc po powinno działać na pasywkę z tego. W sumie nie wiem, po co ja wróciłem. Nie mam przecież na tego.
Wade.
No nie wiem, po co ja wróciłem, ale okej.
Thousands.
Pomaksuję, może mi kukarze.
Where is
No, chciałem jakiś taki, coś innego chciałem nagrać. Myślę, że w, możecie w sumie napisać, jakie chcecie zobaczyć. Jakieś takie śmieszne buildy, ale nie takie, żeby... Bo wiecie, Sion w miarę na przykład jeszcze działa, bo ma tu te skalowanie, to się można pobawić, no. Bo A D to w sumie mogę każdego czempiona nagrać, to już mówiłem, tłumaczyłem, bo... A, ta katapulta, co się stało z nią? Ściągnęło ją do odbytu? Bo autoataki ma każda postać, ale nie każda postać ma przelicznik pod A P jakiś, żeby to miało sens. A można też zrobić, jak nie ma przeliczników, to po prostu, tak jak w przypadku tego statika, ale... Tak jak wcześniej też nagrywałem takie czempiony, to po prostu na przykład Lichbane'a robiłem, albo Nashor Stufa i było śmiesznie też. Też można powiedzieć, że było A P postać. Jhin tu strzela, on gdzieś bym poszedł, ale my tą grę rozpierdzielamy.
Shut down.
O ty gnojarzu.
Unstoppable.
Ona mi nic nie robi, ta Lexy. Ja zmniejszam armor czy resist? Tylko armor chyba, nie? A fajne ma efekty ten Sion, podoba mi się. Najbardziej mi się Erka podoba, jest taki pociąg właśnie z westerna jakiś. Pasuje dobrze. A i Temporium jest, o to o, miałem wam o tym przypomnieć, bo ja sam o tym nie wiedziałem, zobaczyłem teraz. To, tam jest strasznie dużo dodali. Temporium, czyli za niebieską esencję, ktoś ma za dużo.
Cowards
A wszyscy raczej co grają długo w ligę to mają za dużo, bo za to się tylko czempiony praktycznie kupuje, nic innego. Więc można teraz sobie chromki dokupi- dokupić. Fajnie, że dodali sporo, ale mogli więcej, szczerze mówiąc. Jakby mi się chciało, to by dodali...
An ally has been slain.
No jakbym wyłączył, to bym zabił. E, jakby mi się chciało, to by dodali skiny za niebieską esencję, moim zdaniem. Nawet nie muszę mieć splash artów, ale...
Soon fall.
No w sumie chromet są takie skiny, no okej. Dobra, to z głupoty gadam. Ale coś więcej, no bo to te wszystkie są te same te chromy. Jakieś tam kwarc, aquamarine, no <laughs> aquamarine piękne. O, więc zabiję zaraz te erki, cofnę.
Team has destroyed a turret.
Idę w Shadow Flame'a?
feel nothing.
No bo E nie działa. W sumie E będzie raczej... Jakiś świniarz mały. No nie no, mi za procenty zabiją z samej erki. Na pałę mam, no ale buta obiecałem. Bo nie biję, czy bije magiczny? Bije, okej. Nie wiedziałem, ja jeszcze nie byłem pewny.
So will you.
Q na pewno i erka fizyczny, to wiem, no. A mało już jest takich postaci.
Noxus suffers no coward.
Jak kiedyś tłumaczyłem w odcinku, że oni to takie dodawali A P przeliczniki na spelach niektórych, żeby zbalansować po prostu postać. No, zrobić. O Jezus, Nocturnku. Widzę alternator na Sionie, myślę, że co, że obrażeń nie ma. No, w tanków może nie będę mieć, ale to mógłbym, mógłbym w tank, znaczy musiałbym ten iść.
Dominating. Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
No Garen mi tam, ale ten Garen musiałby zejść z tyłkiem.
Victory is soaked in blood.
dwieście pięć, to zmniejsza armor, tak? No, armor. No w sumie nie, no nie muszę się tak bać, mogę się pobawić tutaj, ale nie chcę towerach, pod tower chyba wchodzić. Ja lubię po minionach to najbardziej rzucać. Siu. No coś tam zadało, nie jakoś super dużo, ale jak na taką postać, to jak mówię... Jak ja to wykastowałem, ale...
An enemy has been slain.
Czemu mnie?
An enemy has been slain.
Przeżyła. Jak jej to nie zabiło?
Enemy has been slain.
Bez kometki. Gdzie jest ta Sona?
Enemy has been slain.
Wiem, że nie przejadę przez to, ale może gdzieś to jest, nie? Nie ma. <laughs>
Your team has destroyed a turret.
Liczyłem, że miałem plan taki, że tutaj recaluję za tym, za ścianą, bo tak wiele osób robi. No, ja wziąłem C D R? Nie, nie, wziąłem tego. Na, na, L C, na R C wziąłem C D R. No to fajne, no. Może być, jestem zadowolony. No szkoda, że taki rozpierdziel robimy, ale to nie ja nawet, kto to robi rozpierdziel? Bottom. I dżungler.
Break their will and their bones.
zero siedem ma zegarek. No ale nie, myślę, że Sion to będzie beczka do bicia, no.
With my technique, killing blooms into artwork.
Bo to z tych itemów na A D Carry też nie dokończyłem tej myśli. No problem jest taki, że te itemy wyszły i ponerfili wszystko. Ale widziałem, że Stormrazora buffują, no ale to co, to wróci, zamkniemy koło, bo jak się zaczął, jak wprowadzili te itemy, to Stormrazor też był najlepszym itemem i wszyscy Stormrazora kupowali. No Garen zszedł. Może tą Sonę dogonię.
Always marching.
Ja pierdzielę, nie trafiam.
Unstoppable.
Idę u Lungi.
An ally has been slain. Dominating. Shut down. Shut down.
Kometka. Nie, nie, nie. Jeszcze minion mi umarł. Wypierdziałem, że mi minion jeszcze umarł, nie mogłem tego zrobić. Mogłem rzucić od razu. A Erkę to nie żyje.
Is hunger.
Nie mogę zacząć kółka stować, chyba że dla slowa. Ale animację przerwałem, ale nie wiedziałem, że się da. Ej, serio się da? Trafiło, wykastowało się to? Wykastowało się, nie? Nie, bo kometa na cooldown nie poszła. A nie, masz sobie pójdę zobaczyć potem. W ogóle przerwa, jakbym przerwał animację, ale tak do tego wyleciało. No musiałem zagrać, bo bym silence'a dostał zaraz.
How many battles have I won?
Kurde, nie bije dużo. Musiałem Rabadona zrobić, ale ten przelicznik jest taki, że... No dałoby się, no nic by się nie stało, jakby tutaj dodali, że rezisty zmniejsza. Chociaż nie, no stałoby się w sumie, okej, głupoty gadam. Musiałem powiedzieć, że nie wpłynęłoby to na Siona, ale przecież in, inne targety biją jeszcze. Jak on to tak zagrał mądrze? Armor mu zmniejszyłem, napieprzaj w niego, Jill. Ja pierdzielę, da się ruszyć?
Has been slain.
Nie, te miniony umierają w sumie, no tak, no nie dolatuje. Nie, ale ciało też dolatuje. On umarł przed, przed tym. Nie ma Infernali, nie ma niestety. A to im górskich nie oddajmy. Bo ciało i tak leczy, to jest w sumie dobre na tym Sionie. No, Sona jest fajnie.
Czemu mi minionki kradną? Mi H P w ogóle nie rośnie. Sporo mi tych minionów z mida kradną. Całe przyszły chłopy i nie mam farmy.
Your team has destroyed a turret.
A to jednak jest ważna rzecz na tym Sionie. Ale też po prostu itemy magów są drogie. No tak, bo nie biję nic, bo nie mam A D. Znaczy nie mam punktów to nawet, nie że A D. Niby widzę większość chłopów. Ty miniony uderzyła. No dobrze zrobiła. Jeszcze mi pociągnie po twarzy?
An ally has been slain.
Tego warda nie trafiłem?
Your team has destroyed a turret.
Gdzie ta Rex, ten Nocturne tam wjeżdża?
Has been slain. Shut down.
Dobra, turet mi dał.
Your team has destroyed a turret.
Recall na mida, czy teraz już? No nie mam tak wymanewrować po tej dżungli. Musiałem z tej strony zacząć jechać.
An ally has been slain.
No na Shadow Flame'a mam. Dobra, jak mam turetę minion, to mogę lecieć.
Godlike.
Life has no meaning, but your death shall.
An enemy has been slain.
Sporo zadałem, nieźle tak. Właśnie chyba robi to, nie? Rekse, kurde, nie oddawajmy mi tego. Ty robisz, świnia, nie zdążymy. No nie, nie miałem jak slashować.
An enemy has been slain.
Jakim cudem to nie, nie uderzyło? To ma tak mały ręcz, cholera jasna, no ale też Sion na mordzie stoi ludziom, to musi mieć taki ręcz. Jak nie, nie przeleci przez coś. To było nerfione na sto procent, ale chyba bazowe obrażenia z tego nerfili, tylko z tego. Bo tak jak mówię, kiedyś to się maksowało na sobie, znaczy kiedyś, no było dobre. No on się skaluje, no ma dużo tego A P. Ale idealnie to było wytajmowane, dobra, biedny jest ten Veigar.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Pomogę Jhinowi? Nie powinien go dogonić. Nie kończcie gry Olungi.
Your team has destroyed an inhibitor.
Garen powinien uratować.
An enemy has been slain.
Idź Garen pomóż, nie bij się ze mną. Ja chcę tylko te minionki sobie swa- O Jezu, bo oni grę skończą, cofaj do bazy. Ja ci nie przerwę.
Your team has destroyed a turret.
Nie kończcie, no ulungi. Nie bój się, nie bój się.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, nie skończę. Czemu tak długo się respią? Przecież dziesiąte, jedenaste poziomy mają się godzinę respią, wydaje te chłopy. Jeszcze wave'a chyba z bota zabrali. Nie, idzie coś. No sobie mam na pałę, a nie chcę też staków stracić. czterysta.
An ally has been slain. Killing spree.
No, no ale to już itemami wygrywamy. No ale też jak mam, co mam teraz się nie bić i was męczyć? Jadę w kogoś. To nie byłby szesnasty poziom, ale mi się wydaje, że dużo expa strasznie nam idzie szerowałem, bo szybko tą wieżę zrobili na bocie i do mnie przyszli. Mogę wlecieć. Ale to jest, stracę te staki.
Legendary.
Cooldowny mam, mogę wziąć te rundy na cooldowny. A, bo nie przyszły. O nie, Garenco. O kurde, nie trafiłem. No zostawcie mnie, naprawdę. Pierwszy raz pasywki użyję Siona, zapomniałem w ogóle. Czemu kometa nie prokuje się na tego teczkę? <laughs> On nie ma żadnego skalowania z pasywką, nie? Ma tam tylko za destek, co pamiętam. No. Bonus damage. Mi się też podoba, że znerfili przez to całe te turety zrobił. Kurde, nie da się uciec, jak Sonia, Sona goni i tam śpiewa temu Garenowi i Nexus się nie ucieknie. Mogę nie podchodzić w ogóle tutaj już. Poza ci tej zaj. No śmieszne są te obrażenia, ale nie jakoś cudownie. Lichbane'a bym musiał złożyć. No ale no, żeby naj, największe liczby zrobić za to muszę Rabadona. A oni tak na chama tą grę chcą skończyć, też ja pierdzielę.
Rampage. An enemy has been slain.
Garen musi wstać, bo inaczej to koniec będzie.
An enemy has been slain.
Nocturne świnia. Do Nocturna pretensji. jeden trzy trzy siedem ma ogólnie. No, no nie zrobi Garen sam nic. Będzie się starał. O Nocturne świnia. Ale to jest też takie, no jakby było trochę w in- drugą stronę, to ja bym też nic nie robił tym Sionem im, no i to jest taki problem też tych troll buildów w tej grze. No.
A summoner has disconnected.
Chociaż na midzie mi poszło ok w miarę, miałem trochę kasy skilli. No ale jakby oni byli sfidowani, to też by mi ciężko było ich zabić. No ale śmiesznie, <laughs> nawet śmiesznie. Miałem ochotę nagrać taki odcinek.